Oj, a dostałeś już propozycję freak fightową jakąś?
Tak. Jezus, jakie pieniądze, Boże.
Ale z której federacji?
Panowie. A ja nie wiem, ja się na tym nie znam.
A jaka kwota?
Duża bańka.
Za jedną walkę?
No.
Czyż?
Nie walczę w ogóle.
Z Don Kasjo?
<laughs> Właśnie. Daj mi spokój. To jeszcze jakaś godność jest gdzieś tam mniej więcej, nie?
Nie, ale zadzwonili i jaka była twoja pierwsza reakcja?
Potrzebna. No way. Mhm.
To milion miał być na 4-5 kebabów w Warszawie.
Podziękuję.
Dobrze, a powiedz mi, ale pobawmy.
Zarobię innymi sposobami.
Filip! Pobawmy się, pobawmy się jednak w to.
No. Chcesz mi przeciwnika znaleźć?
Jaki pseudonim miałby Filip Chajzer?
<laughs>
I w jakich ciuchach by występował?
Ursynowska maczuga.
Waliłem kokę. Hardkorowo. Piszę o tym książkę. Nazywa się Kokaina, szczęście w kresce. Ja z tego wyszedłem i jestem bardzo wdzięczny i wam, Fame MMA, i tobie, Gimper, że zgodziłeś się na tę walkę. Bardzo dziękuję, ale to dalej nie jest walka z tobą, tylko to jest walka z samym sobą.